Kolejny dzień na kotwicowisku w Dar es Salaam. Wybieramy się do Customs załatwić sprawy formalne. Tym razem mamy pewność, że dziś jest dzień pracy urzędu.
Popsuła im się U K F K, zgubili antenkę i naprawili sobie tam, jak zrobisz ujęcie, obok pana leży U K F K takim pięknym drutem <laughs> jakim. Więc zastanawiam się, jak obliczył e, oporność, tak? Czy pół metra drutu, <laughs> czy troszkę mniej? Pokaż, pokaż. Jest woda. Zbiorniki świadczą o tym, że jest woda.
No, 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 I don't come from Mombasa. I come from Nairobi.
Nairobi, yeah?
Podwozi nas bardzo
Yeah.
How is situation now in Kenya?
miła pani z Kenii.
Sorry?
How is situation now in Kenya?
Jedziemy do Customs, złapaliśmy stopa.
Not very bad, although there are threats here and there.
Bardzo przyjemna i sympatyczna.
It's nearly the same like here or
Popatrzcie sami.
No, you can't compare.
no? Yeah?
You can't compare here in Kenya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ma ciekawie ustawione lusterko w samochodzie, bardzo.
So I work area. I work here in Tanzania.
I see.
Ta muzyka mi się podoba zawsze.
Do you stay here for for
Ale widzicie, jak ma lusterko ustawione? Na siebie. <laughs>
A po co?
ever, yeah? For a long time.
Yeah, I've been here for uh, this is my second year now.
Ah.
Yeah, here in Tanzania.
Lucy podwiezie nas do miejsca, gdzie przesiądziemy się w tanią Saidi. Pamiętacie, co to Saidi?
Ah, kuna taxi karibu hapa?
Teksi yako juu.
Cuba. Cuba.
On, oni nie mogą jechać.
That these ones are not allowed in town.
Yeah, yeah, I understand.
So you have to take a taxi.
What mean we must take a taxi, yeah?
Yeah, let me take you where we have taxis. Telling me up here we have some taxis.
Oh, you're so, so great, you know.
It's okay. It's okay. No, it's okay.
Okay.
Sawa sawa kaka, asante.
Okazuje się, że nie możemy wziąć małej Saidi, ponieważ one nie mogą jeździć w tamte okolice.
Cuba. My number is here. Hebu niongee na- let me talk. We nipelekee hao watu bandarini eh? Elfu ishirini.
Musimy wziąć normalną taksówkę.
Aya. Aya, twenty thousand Tanzania shilling.
Okay? Okay.
Zmieniliśmy pojazd. Jedziemy teraz taksóweczką. Pani była tak miła. Eee, Luz, nasza Lucy załatwiła nam taksóweczkę w miarę dobrej cenie.
Zobacz, jaki ciepła kobieta.
Bo tak to by nas uzdoili jak, jak krowę. I jedziemy dalej.
Oczywiście Toyotą. <laughs> Każdy samochód tutaj to jest Toyota.
Toyotą jedziemy. No, jesteśmy w takim małym centrum handlowym. Eee, tak wyglądają tutaj dekoracje świąteczne. O,
Zimne lody, gorąco na dworze. Choinki takie jakieś. No trochę podobne do naszych, nawet bałwanek jest.
Mikołaje się pocą w zimowych strojach. Bałwanek się nie rozpuszcza. Lody się rozpuszczają, bałwanek się nie rozpuszcza. To jest taki specjalny bałwanek.
coś w tym jest.
Ale jeden Mikołaj już, już ledwo żyje. Tego budynku nie było, to jakiś nowy.
Dojeżdżamy do Customs and Emigrations, aby załatwić formalności pobytowe.
No to był szok. To był lekki szok, co? Co to? Było ze dwudziestu albo ze trzydziestu. Co oni chcieli? No, pomoc żeby wszystkim. Swoje pieniądze.
Trzeba uważać na plecaczki i takie te rzeczy teraz, kurwa.
Mówiąc szczerze, zrobiło się trochę nieciekawie. Widziałem, jak podejrzane typy coś kombinują, spoglądając w naszym kierunku. Miałem wrażenie, że Muzungu, czyli biali ludzie, nie są tu mile widziani. A może jednak są mile widziani, ale jako potencjalne ofiary do złupienia. Takie przynajmniej odniosłem wrażenie. Mając się na baczności, poszliśmy załatwiać papiery.
Bardzo, to widać, na fery się to ładują.
Właśnie jesteśmy po jakiejś dziwnej odprawie. Szczerze mówiąc, nie wiadomo, o co tutaj chodziło. W jakimś biurze jednym, drugim. Jeden mówi, że ma za mało dokumentów, że mamy za mało dokumentów. Drugi mówi, że w ogóle mówi, nic, nic nie rozumiemy. Masakra. Pełno ludzi. Patrzcie, jak to wygląda. A tu jest jeszcze katedra obok. Tutaj brał ślub? Nie.
To? Nie, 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 tam inny ten. Tutaj papież odprawiał na.
Idziemy sobie właśnie, idziemy dalej do, do Customs. Ja myślałem, że to jest, że to było Customs, Jurek.
Nie, nie.
A co to było w ogóle?
Emigration, a ten to był Health Department.
I co oni od nas w ogóle chcieli? Nie wiadomo.
O, nie, kurwa, nie wiadomo.
Nie wiadomo. <laughs> Zobaczyli, skserowali, skserowali na nasz koszt papiery.
A nie, nie, to, to emigration z tego. No to, to, to tam to nie ma problemu. Pieczątka jest, wszystko jest.
A, i teraz do, dopiero idziemy do tego.
Customs is here, yeah?
We go, we go to Zanzibar?
No, no, no. We, we on the boat, sailing boat.
No, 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 no.
Make, make uh, clearance only.
Ferry boat.
Customs is here, yeah?
Okej.
Okay, thank you. Huh?
No, jest taka masakra, że tu kurwa, nie, przepraszam, nie wiadomo, o co w ogóle chodzi w tym temacie. No, ale chodzimy jakoś sobie i radzimy, nie? Tu jakiś koleś, wszystko nam chcą sprzedać, a my tylko dokumenty chcemy załatwić, nic poza tym. Masakra. Ale nic, bawimy się dobrze, jest kurwa bomba. Idziemy sobie do customs. Hello. Hello.
Na wszelki wypadek lepiej nie afiszować się tu z kamerą.
Hello, checkpoint. We are from yacht. We'll make clearance.
Tu jest customs właśnie. Okej, tutaj poszło bardzo szybko. U pana z customs. Jedna pieczątka, jedna minuta.
No, kochani, tutaj pierwszy raz w osiemdziesiątym roku Czarny Diament właśnie stał tu w tym miejscu. Nie było pieniążków, żeby yy, stać w jacht klubie. Staliśmy tutaj przez yy, nawet ponad miesiąc czasu. No teraz w zasadzie wszystkie jachty stoją rzeczywiście w jacht klubie albo w Slippery Bay. A tylko tutaj kilka, tu było, jak była już rewolucja w Związku Radzieckim, to stało pięć kutrów rybackich. Nie mieli chłopcy za co wrócić do kraju.
Te kutry tak stały, stały. Prawdopodobnie, że tam być może jeden z tych kutrów jeszcze tutaj został odrestaurowany i, i pływa, ale już pod tanzańską banderą. Bynajmniej, no, byłem tu, byłem tu, ale tam w jacht klubie jest przyjemniej chyba, co?
Oj, o, o wiele przyjemniej.
O, o wiele przyjemniej.
<laughs> Dobra, wracamy powolutku, nie?
No. No wracamy, wracamy, kierowca czeka.
It's okay.
sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Teraz ja.
O kurde, to muszę...
About hundred, about hundred, you know. <laughs> Zważyłem się właśnie, ale schudłem, schudłem, sto jeden kilo.
Tu mam dwa kilogramy.
Musimy uważać z filmowaniem, bo jest kurwa dym.
Tata, tu uważaj, tu trzeba.
Tutaj trzeba uważać, żeby mundurowych nie filmować. Nie czujemy się bardzo swobodnie jakoś tam, ale, ale jakoś tam sobie radzimy. Jeszcze musimy jechać do ambasady Mo- Mozambiku, wziąć druki, bo będziemy musieli się później odprawić jeszcze, yy, załatwić wizy.
Wizy załatwić.
Zdjęcia są potrzebne do Mozambiku, także jak ktoś będzie się wybierał, to dobrze, żeby wziął ze sobą od razu z Polski fotki, bo się przydadzą takie do dokumentów. Najlepiej kilka fotek, bo nie wiadomo, co tam jeszcze się może wydarzyć. A tutaj pewnie będą nas kasować jak białych, jak czy za, za zboże. Jurek, czy to jest ambasada Mozambiku?
Tak to jest ambasada, no, tak wygląda, no trochę może tak biednie, ale wiesz, Mozambik jest, nie jest bogatym krajem. Kiedyś był bogatszym trochę, ale się rozwija teraz dość dobrze.
Mhm.
Zobaczymy, co, jak nas tutaj, jak nas tu przyjmą, jak w środku jest.
Zobaczymy, jak jest w środku, nie?
A w środku to może być czysto.
Niestety nie pozwolono nam tu filmować. Wzięliśmy potrzebne druki wniosków wizowych i wracamy do jacht klubu. Za kilkanaście dni będziemy musieli tu wrócić z nową załogą i wypełnionymi wnioskami wizowymi. Cena wizy do Mozambiku to sto dolarów. Teraz już czekamy na taksówkę i zmykamy na kotwicowisko.
Mogłem wziąć aparat pewnie jeszcze, ale bałem się, wiesz. Najważniejsze, żeby dokumenty wszystko tam bezpiecznie.
Dzień dobry, witam kochanych Sailing Forumowiczów. Właśnie dzisiaj kimnąłem się na plaży. Bo tak to mniej więcej wygląda, tutaj za mną w tle. Jesteśmy na łódce, o tam, tam, tam daleko, jedna z tych łódeczek. Yy, żeby się tam zostać, to muszę poprosić tutaj o dingi. Zamówić. Mamy to w cenie tutaj w klubie. A robimy to tak. Dinghy, dinghy, to the beach please.
No i właśnie płynie dingi. Chwilkę to trwało, pięć minut może. No i płyniemy powolutku sobie dingi. Szósta rano.
Dla mnie świt to najpiękniejsza pora dnia. A w tych okolicznościach przyrody to już kompletny odlot.
Chłopaki powysiadali na łódki, oni pracują tutaj, czyszczą, e, sprzątają, mm, uzupełniają paliwo. A teraz płyniemy już do Czarnego.
Staram się jak mogę sfilmować cały proces przejścia z dingi na czarnego. Czas zaczynać temat świąt.
Te święta są u nas nie na żarty. Bez jaj. Proszę teraz zobaczyć, co tu się dzieje. Kolega Paweł lepi pierogi. A jeszcze nie lepi, na razie ciasto.
Jeszcze nie lepiej, robi ciasto do pierogów.
Lepi ciasto.
Fuch, fuch, fuch.
Pod okiem kapitana.
Tak, kapitan pilnuje, żeby, żeby nie za szybko lepił.
A.
Tutaj są rybki. Znaczy rybka jedna. Red snapper to jest.
Jedna z najlepszych rybek. Karpia nie będzie, bo nie ma, nie ma karpia.
Ale ona wyglądała jak karp.
Święta idą. Kuchareczka pracuje ciężko.
Farszyk do pierożków jest to.
Kapustka z grzybami.
A to jest kapustka z grzybami, również chińskimi. <laughs>
No i się robi.
Polskie podgrzybki, francuskie pieczarki i chińskie. Jak one się nazywają, kapitanie, te grzyby?
Cią, cią, cią.
Ciąg, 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 nie. Yeah. <laughs> Oczywiście.
Gdzie się lepi?
W Afryce.
Czyli afrykańskie pierogi będą.
Afrykańskiej.
Waju, waju, waju. Mączkę, proszę. Bo się lepi.
Oto efekt końcowy naszych afrykańskich pierogów. Przed kolacją popłynęliśmy jeszcze na ląd wykonać parę pamiątkowych fotografii i wysłać życzenia do kraju. Pozostało już tylko czekanie na pierwszą gwiazdkę.